Dzień dobry. Witam z pięknego, rozśpiewanego ptasimi trelami wiosennego lasu. Wybrałem się dzisiaj troszeczkę ponagrywać właśnie e, ptasie śpiewy. Mamy połowę maja. Nie spodziewałem się, że będzie mnie czekało grzybro, grzybobranie dzisiaj. Piękne grzybki. Jakiś gatunek huby chyba, bo twarde. Dosyć, dosyć mocne. Ale zupa będzie. A co? Ze świeżych grzybów majowych. Pozdrawiam serdecznie. Miłego dnia życzę z majowego lasku. Jeśli ktoś się dobrze zna na grzybach, hubach, tu i ówdzie innych, to prosiłbym w komentarzu o podanie nazwy gatunkowej tegoż grzyba.